Brzesko, małe miasteczko, liczy około 16 tysięcy, 17 tysięcy osób. Bardzo ciepłe, bardzo mili ludzie, życzliwi.
20 stycznia Kasa Stefczyka w Brzesku wyglądała nieco inaczej niż zwykle. Pracownicy w towarzystwie stałych klientów świętowali pierwsze urodziny swojego oddziału.
Jako zastępca dyrektora makroregionu też chciałbym Państwa serdecznie powitać.
Brzeski oddział Kasy Stefczyka już w pierwszym roku działalności może pochwalić się doskonałymi wynikami.
Recepta na sukces? Ja myślę, że ludzie, którym bardzo zależy na tym, czyli tak naprawdę mój zespół, poświęcenie, zaangażowanie, sprawdzenie potrzeb ludzi właśnie z miasta tak naprawdę i dążenie do zaspokajania tego.
Bądź to z oferty pożyczkowej. To jest, proszę.
Największa satysfakcja to grono zadowolonych członków kasy, których w Brzesku przybywa z dnia na dzień.
Bardzo miła obsługa, jestem bardzo zadowolona, lubię tu przychodzić, nawet z płatnościami różnymi.
Każdy, kto wychodzi z tego, co słyszy, jest bardzo zadowolony.
Gdybym wiedziała, że ktoś jest w potrzebie i potrzebuje pieniędzy, poleciłabym właśnie kasę Franciszka Stefczyka.